Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku idziemy do mojej szkoły. Koledzy mówili, że strasznie dzisiaj mało osób jest.
Tu jest szalony, nie ma Kuby. O, siema.
Siema. Siema łysy i kujon.
Siema.
Dzieci do klasy.
Ja jestem kurwa
Dobrze.
Klasy.
kujon.
Dzień dobry w ogóle.
Do klasy.
Do której? Do tej? Czy do której?
Dzień dobry. Nie, do tej, do tej, tutaj, tutaj.
Dobra, dobra.
Chodź.
Dobra.
Łysy co zamyka drzwi sobie tak.
Ej! Do ławki.
Nie
Zostaw
Widzowie, moja
tu.
tego czasu, nie rozkręcaj krzesła.
szkoła to pato szkoła.
Tu.
Widzicie, co tu się dzieje?
Nie tu.
Boję się.
To jest zaraz.
Dobra.
A ty czemu tam poszłeś? Do ławki.
No bo pan kazał tutaj.
Tam idź.
Aha.
Do tamtej. Tu już. Do. Jezus. No.
A gdzie krzesło?
Proszę pana, to nie kościół.
Dobra, idź.
Ej, gdzie krzesło? Frajer, to moje miejsce.
Dobra.
Spadłem.
Dobra, idź stąd.
O.
Tak. Na dzisiejszej lekcji sprawdzimy sobie obecność. Nezu,
Jest.
Meko, do ławki.
<laughs> Meko, do ławki.
Max,
Jestem.
Gucio? Jest Gucio?
Tak.
Jest. Gucio.
Ale... Przepraszam, przepraszam. Nie będę.
A ty Gucio jakąś operację plastyczną wziąłeś? Bo wyglądasz jak kobieta. Dobra, nie wiem, nieważne.
A pan to wygląda jak ludzik LGBT.
Ten. Proszę
To chyba
Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
zejść z kolegi głowy.
Do widzenia.
Widzowie, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję i zasięg.
Do widzenia i ślepa genia.
I podeślijcie wszystkim. Pamiętajcie.
Nie,
Sub i łapka w górę. Pa!